Mimo że takiny swoim wyglądem przypominają połączenie kozy, antylopy i niedźwiedzia, to ich najbliższymi krewniakami są piżmowoły. Według legendy bhutańskiej takina stworzył buddyjski święty. Połączył szkielet krowy i kozy i tchnął w niego życie. Takiny potrafią zręcznie przeskakiwać ze skały na skałę. Pomimo sporych rozmiarów bardzo zgrabnie poruszają się po skalnych ścianach. Zdarza się, że docierają w miejsca niedostępne dla alpinistów. Ich racicom nie dorównuje nawet najlepszy sprzęt wspinaczkowy.